Rozpocznij pracę z Symfonią w chmurze. Instalacja aplikacji Amazon AppStream. Ze strony Amazon Web Services ściągnij aplikację Amazon AppStream. W tym celu kliknij na przycisk Download w okienku po lewej stronie ekranu. Aplikacja zaczyna się ściągać. Widoczny jest pasek postępu w prawym górnym okienku przeglądarki. Samoczynnie rozpoczyna się konfiguracja wstępna instalacji aplikacji. Następnie postępuj zgodnie z instrukcją i kliknij na przycisk Next. W pierwszym oknie pojawia się informacja o tym, że instalując aplikację zgadzasz się na warunki korzystania z Amazon Web Services. Następnie możesz odznaczyć opcjonalną zgodę w następnym kroku instalacji i nacisnąć ponownie przycisk Next. W następnym kroku, poprzez zaznaczenie checkboxa, wyrażasz zgodę na instalację dodatkowego sterownika niezbędnego do korzystania z aplikacji, niezbędnego na przykład do korzystania z lokalnej drukarki czy adaptera USB do podpisów kwalifikowanych. Aby zakończyć instalację, naciśnij przycisk Finish. Instalacja zakończyła się sukcesem. Zamknij okno przyciskiem Close. Aplikacja została zainstalowana.